Siema, to lecimy dalej z tymi sprzętami. Jesteśmy w Norymberdze. Tutaj macie nazwę autohandlu. U Rahibka byliśmy nieraz. Dzięki za pozdrowienia, dzięki za komentarze, dzięki za łapeczki. Słoneczko świeci, fajna pogoda, więc w chacie siedzieć szkoda. Mamy tutaj Multivana. Wydaje mi się, że był już kiedyś na nagraniach. Rok 2005, cena wywoławcza 10 300 euro. Przejechane samochód ma 260 tysięcy kilometrów, 2,5 litra diesel, 174 konie. Jak wiadomo, te silniki lubią się czasami wysypać. Stoi chyba tutaj dosyć długo, tak mi się wydaje, chyba był już kiedyś na nagraniach. Pojawiła się tutaj R-klasa Mercedes. Zobaczmy sobie, ile tego sprzęta tutaj wycenił. Kawał samochodu. Jestem ciekaw, czy jest w napędzie na 4 buty. Oczywiście 4MATIC 7300, rok 2008, 3 litry diesel, 224 konie, 270 przejechane. Widzę tutaj dach panoramiczny, opony jako tako, kawał samochodu. Oczywiście półskóra w środku, skrzynia automatyczna. Wizualnie nie wygląda najgorzej. Lecimy dalej, zobaczymy, co tutaj znajdziemy. Ten Espace był już na nagraniach, 3700, 2008, diesel automat, 3 litry, 180 koni, 203 przejechane. Wszędzie wchodzi Wam większa akcyza na te sprzęty. Zafirka była kiedyś na nagraniach, z tego co kojarzę. 3800 euro. Troszeczkę taka podmęczony ten Opelek. Tutaj jest Scenic TCE, czyli benzynka. Jest komplet opon, troszeczkę bieżnik zjechany. Ten mechu też był na nagraniach. Widzę, że tutaj u Rahibka za wiele się nie zmieniło. Cena wywoławcza 6200, rok 11, 1.4, 130 koni, 90 tysięcy przejechane. Wersja Dynamic. Oponki jeszcze jako tako, lampy do polerki. Ten mechu tutaj w kupejce długo stoi, podobnie jak ta BMK 3 litry w dieslu. Za tego mecha życzy sobie 11 800, rok 10, diesel 2.2, 202 konie, 220 przejechane. Czyli znowu wchodzi Wam większa akcyza. Skóra, skrzynia automatyczna. Euro kosztuje prawie 5 zł. Robi się naprawdę lipa, słuchajcie.
Ropa też podrożała, praktycznie zrównała się z cenami benzyny. 5200, 2004, 3 litry, 300 przejechane, 218 koni. Jak widać, jest tutaj szyba pęknięta. Kiedyś Wam już tą betkę pokazywałem. Tutaj widzę nowy nabytek Aygo. Na dzisiejsze czasy chyba najlepsze rozwiązanie taki sprzęcior. Tutaj ma leciutkie zagniecenie. 4300, rok 10, benzyna 80 przejechane, 70 koni. Rozrząd na łańcuchu. Ten sam silnik co w Toyocie Yaris. Dobra jednostka, niezawodna. Auto ekonomiczne, pięciodrzwiowe. No za dużo tutaj do bagażnika nie wpakujecie. Fiacik 500, ten Seat Mii był już kiedyś na nagraniach, pęknięta szyba, uszkodzony, 4800. EOS też kiedyś się pojawił na nagraniu. Tutaj Daihatsu Sirion, wydaje mi się, że też już był na moich filmikach. Także nie będę ponownie wszystkiego od nowa nagrywał. Za wiele się tutaj nie zmieniło. U Rahibka zawsze była rotacja w samochodach. Nie wiem, co się dzieje. 5200 euro. W tej chwili tak to wygląda, że niektóre place do połowy zostały wyczyszczone, auta sprzedane, a na niektórych placach auta stoją wieczność. Nie wiem, jak oni to robią. Fiacik zadbany, 5200, rok 9, benzyna, 70 koni, 93 tysiące przejechane i z tego co widzę dach panoramiczny. Co jeszcze można tutaj u niego znaleźć? Golfik 1.6 FSI, BMK w Touringu i Audiczka. Zobaczmy sobie jeszcze te sprzęty. Skrzynia automatyczna, skrzynia manualna. Audi na półskórach. Cena za BMK 6500 euro. Jak widać spryskiwacze ktoś tutaj cap carap cap. Rok samochodu 11, diesel, automat, 2 litry, 184 konie, 300 przejechane. Nic dziwnego, że te samochody się nie chcą sprzedawać. Golfik 3800, 2006, benzyna 1.6, 116 koni, 168 przejechane. Już go zaczyna tutaj rudzielec, jak widać, atakować. 116 koni, silnik FSI. Lubi zbierać się nagar w tym silniku.
Avensis jest bez opisu. No i tutaj stoi dosyć ładny Opelek Insignia, ale również auto jest bez opisu. Być może jest sprzedany albo dopiero będzie szykowany do sprzedaży. Półskóra, skrzynia manualna, rok tego samochodu, dwójeczka, czyli 2012. I w sumie oblecieliśmy prawie wszystko. Tego S-Maxa kiedyś mieliście już na nagraniach. Może jeszcze rzućmy okiem, być może go przecenił. 7700, rok 11, 2.2 diesel, 250 przejechane, wersja titanium, 200 koni. I chyba pominąłem Grand Cherokeego z tego rozpędu. Także ostatni nasz kandydat na liście. Cena wywoławcza 4700, 2006 diesel, automat 3 litry, 218 koni, 250 przejechane. Wersja limited. Jak to wygląda w środku? Skóra, kierownica mocno już wyślizgana. Dobra, to byśmy mieli kolejny placyk za sobą. Lecę, póki jeszcze coś widać, pyknę jakieś nagranko, wpadłem w trans. Pozdrawiam.